Białystok, mieszkanie na czwartym piętrze. Lokator nie płaci już od trzynastu miesięcy, unikając wszelkiego kontaktu. Agencja Temida wraz z klientem podejmują zdecydowane działania w celu odzyskania mienia.
Każda z przedstawionych historii to rzeczywiste zlecenie agencji detektywistycznej Temida. Niektóre imiona, miejsca i szczegóły mogły zostać zmienione w celu ochrony prywatności. Program został przygotowany zgodnie z obowiązującym prawem. Śledztwa prowadzone przez agencję Temida odbywają się w granicach prawa i z poszanowaniem zasad etyki zawodowej.
Czego pan nie płaci za mieszkanie?
Ale komu?
Właścicielce.
A kto jest właścicielem? Według pana.
Pan powinien wiedzieć, kto jest właścicielem.
Nie, to pan powinien wiedzieć, Płacę.
A pan płaci, czy pan nie płaci? Komu?
Właścicielce.
Właścicielce pan płaci.
Kim na dole pan jest?
Pełnomocnikiem właścicielki.
Ma pan na to pismo.
Mam pełnomocnictwo.
Ma pan, no tak, wszystko za to, że używa mieszkania, tak?
Ja mam pełnomocnictwo do reprezentacji właścicielki.
Podejmujemy działania wyłącznie w sytuacjach, gdy najemca przestaje płacić czynsz. Zanim jednak zdecydujemy się na jakiekolwiek kroki, bardzo dokładnie weryfikujemy lokatora. We wszystkich sprawach, które się podjęliśmy, mamy do czynienia z osobami, które z premedytacją nie regulują swoich zobowiązań i wykorzystują przepisy prawa po to, by zaoszczędzić kosztem właściciela nieruchomości.
Mężczyzna wezwał patrol policji, licząc, że prawo będzie po jego stronie. Jednak się pomylił. Agencja Temida zawsze jest doskonale przygotowana, niezależnie od sytuacji.
Tak, w tym konkretnym przypadku lokatora wsparła administracja budynku. Nie wiemy, czy byli świadomi sytuacji i czy zdawali sobie sprawę z tego, że mężczyzna unika płacenia nie z powodu trudności życiowych, ale po prostu po to, by zaoszczędzić.
Dzień dobry.
Co tu się dzieje? Jesteśmy z zarządu tego bloku. Co pan, panowie co tu robią?
Ja jestem pełnomocnikiem właścicielki tego mieszkania.
A właścicielka gdzie jest w tym momencie?
Jest dostępna.
A gdzie jest właścicielka tego mieszkania? Panowie nie mogą przebywać na terenie prywatnym w tym momencie.
A to nie dlaczego mam pełnomocnictwo?
Ale nie obchodzi mnie to, czy pełnomocnictwo, kim pan w ogóle jest. Pan się tu znajduje na terenie prywatnym.
Proszę pani, mam pełnomocnictwo właścicielki i mam pełne prawo do tego.
Proszę dzwonić do właścicielki. Państwo, proszę pana.
Proszę bardzo.
Nie, nic mi to nie mówi.
Znaczy, no jest napisane, chciała pani, żebym powiedział, kim jestem. No i Marcin Kaszewski, jestem prywatnym detektywem. Jestem pełnomocnikiem właścicielki mieszkania numer trzydzieści osiem.
No i?
Nie podejmujemy się działań wobec osób, które naprawdę znalazły się w trudnej sytuacji życiowej i z tego powodu nie mogą płacić. Od tego są rozmowy i odpowiednie instytucje pomocowe. Ale gdy lokator unika kontaktu, jest zdrowy, pracuje, a mimo to nie płaci, to już nie jest trudna sytuacja życiowa. To jest po prostu oszustwo i takie przypadki da się udowodnić.
Co pan dokonuje tutaj teraz na terenie tej wspólnoty? Jesteśmy, zostaliśmy wezwani przez sąsiadów.
Prowadzę czynności, prowadzę czynności detektywistyczne zgodnie z ustawą.
Nagrywa pan nas teraz?
Nagrywam, proszę pani.
Proszę poinformować, ja nie wyrażam zgody na nagrywanie.
Proszę pani, proszę pani, pani mnie nie słucha, pani mi nie dała powiedzieć do końca.
Nie wyrażam zgody na nagrywanie. Nie poinformował mnie pan o tym, że pan nagrywa teraz to.
Jestem... Czyli pani nie zna prawa polskiego w takim razie.
Nie, pan mnie poinformował o tym, że pan w tym momencie nagrywa, bo tutaj jest pan teraz nagrywany. Jest pan teraz nagrywany.
Proszę pani, pani prawa nie zna.
Skoro pan nagrywa, to my również.
Ale może pani nagrywać, ja nie, ja nie mam z tym problemu. Ja tylko informuję, że ja prowadzę czynności detektywistyczne. Mam pełne prawo po pierwsze do przebywania w tym lokalu.
W lokalu, na terenie wspólnoty, dobrze, tak?
Dlatego. Tak, no, tu. Tak, tak, z pełnomocnictwem właścicielki, jest właścicielka tego mieszkania.
Dla właściciela mieszkania to jest ogromna tragedia. Decydując się na drogę sądową, musi liczyć się z tym, że sprawa może trwać nawet kilka lat, a dług w tym czasie rośnie. Często do takich kwot jak trzydzieści czy czterdzieści tysięcy rocznie. Dlatego nasze działania są stanowcze i dynamiczne. Do tej pory nie zdarzyło nam się, żebyśmy ponieśli jakąkolwiek porażkę przy negocjacjach lokatorskich. U nas każda sprawa kończy się sukcesem, a <laughs> mówimy zdecydowanie nie lokatorskim nadużyciom.
Właściciel mieszkania może cieszyć się, że sprawa została błyskawicznie rozwiązana. A tak wygląda mieszkanie już na koniec dnia. Właściciel może się cieszyć, że mieszkanie nie zostało zdewastowane. Nie każdy lokal wygląda tak dobrze po zakończonych działaniach. Większość mieszkań potrzebuje, niestety, gruntownego remontu.
W tym przypadku klient odzyskał swoją, swoje mieszkanie w ciągu kilku godzin. Lokal został natychmiastowo opróżniony i zaplombowany. Na koniec udało się nawet podać rękę lokatorowi, który obiecał, że w ciągu do, dosłownie dwóch dni odbierze swoje rzeczy z garażu.
Jeszcze ostatnie szlify. Mieszkanie jest plombowane, a detektywi dokumentują cały proces w przypadku, gdyby sprawa miała swój finał w sądzie.